Dzisiaj robimy unboxing. Zostało z pszczółkami. Mam wielkie pudło do rozpakowania. Ale to jest, pamiętajcie, że jak będziecie kiedyś to wykorzystywać, to musicie robić to z rodzicami. Ja nie wiem, to pokażę. I należy do... I tutaj należy teraz do klubu Śniegologii. Oczywiście mam tutaj inne kluby i inne eksperymenty. Ja tutaj akurat dostałam w tym ubrania. Wiadomość akurat już przeczytałem rok temu wiadomość o tym. I teraz rozpakowujemy. I tutaj nie będę czytała, bo tam wszystko robię sobie jakieś niespodzianki. Tutaj mamy takie specjalne zabezpieczenie. I tutaj jest. To w takim razie pójdę po nożyczki. Dobra, już to otworzyłam. Dobra, to nie jest tak łatwo otworzyć. Jeszcze ktoś wcisnął zabezpieczenie. Dobra, jest to zwane. O, jest. I tutaj otwieramy wieczko. Ja to bardziej przesunę. <gasps> I jest tu niespodzianek. Pierwszą niespodzianką, jaką widzimy, to jest taka zwyczajna tacka. Drugą niespodzianką <gasps> dwie pary gogli. Oto ja, Chemik Kinga Nowak. <laughs> I tutaj mamy też drugie dla rodzica, bo pamiętajcie o tym, że trzeba to robić z rodzicami. Niezależnie ile ma się lat. I wiecie, dostałem też informację, że tutaj, nie dostałem informacji, tylko tutaj, to sobie zobaczyłam, że tutaj na górze jest pokazane, że użyj kolekcjonerskich kart, by zobaczyć eksperyment w rozszerzonej rzeczywistości. Czyli tutaj znajdziemy jakąś kolekcjonerską kartę, którą możemy kolekcjonować. I mieć jeszcze więcej zabawy przy tym. O, pierwsze opakowanie. Może co to będzie? Co to będzie? O, brokat! Patrzcie, co ja wam pokażę tak dokładnie, jaki jest. O, jak się fajnie grzechocze tak.
Jeszcze to opakowanie tutaj odłożymy. Jakiś balonik ze znakiem pszczółki całej firmy. Ciekawy się robi. Kolejne jakieś opakowanie. Nie wiem, co to jest. No, mi tam ręka nie chce wejść. Tutaj jakiś taki jakiś proszek. To jest poliakrylan sodu. Poliakrylan sodu. I tutaj patrzcie, tak widzi. Tak to wygląda, a tutaj tak, to białe, to tutaj jest, to jest ten proszek. O, i tutaj mamy kolekcjonerską kartę. Tutaj mamy szósty numerek. A tutaj zaraz to przeczytam. Mamy też dwie łyżeczki potrzebne do zrobienia tego. Mamy też rękawiczki, tylko szybko pójdę zamknąć tam drzwi. Dobra, już wszystko gotowe, bo tam były otwarte drzwi. I tutaj mamy pudełko z rękawiczkami. Nie będę teraz tego otwierała, bo to sobie zrobię później, tego nie będę nagrywała, bo moi rodzice nie chcą być po prostu w kamerze. Tutaj mamy jeszcze jakąś książeczkę na temat śniegologii! Ale fajnie! Tutaj mamy, o, tutaj mamy różne tematy. Dobra, przeczytaj sobie więcej o tym. Dobra, i jeszcze tutaj mamy ostatnią niespodziankę. O Boże, jakie to wie! No widzicie, to jest takie ogromne coś. I teraz tutaj wam, tak jak obiecałam, przeczytam tekst z karty kolekcjonerskiej. Mamy. Nasz płatek śniegu to sześcioramienny kryształek lodu, ale jest to sprawka związań wodorowych obecnych w wodzie. Gdy pod wpływem niskiej temperatury woda zamarza i przechodzi w ciało stałe lód i automaty <laughs> stawiają się w pewnym określonym porządku. Każda cząsteczka wody zajmuje miejsce w trójwymiarowej sieci krystalicznej, dlatego ziemskie śnieżynki utworzone z wody mają właśnie 6 ramion. Możecie sobie jeszcze tutaj przeczytać. O, czekajcie, bo jeszcze nie jest złapane. O, teraz możecie sobie zatrzymać filmik. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście kolejny unboxing jakiegoś pudełka, które dostałam. No, ale jeszcze teraz będę udawała takiego chemika. Albo nie. Nie tak specjalne wejście. Dobrze. Tak. Sypujemy brokat. No, żeby coś tam świeciło. Tutaj jeszcze mamy... Co? Nic nie ma. No to... Pa, pa! <laughs> Pa, pa!